What's the trick?
Jesteśmy właśnie w trzygwiazdkowym hotelu Krasicki w Świeradowie Zdroju. Jest to hotel, który jest od niedawna otwarty i kogo my tu spotykamy? Bernard Kirchhoff. Nasz absolwent ukończył u nas technikum hotelarstwa.
Dzień dobry, nazywam się Bernard Kirpluk, jestem absolwentem szkoły w Biedrzychowicach. Obecnie pracuję na stanowisku recepcjonisty w hotelu Krasicki w Świeradowie Zdroju. Dobre czteroletnie przygotowanie pozwoliło mi przebić się przez rynek pracy i dostać to stanowisko. Szkoła dała mi kompetencje i pewność siebie, między innymi dobre zapoznanie się z systemem, które jest moim zdaniem najważniejsze. Praca w hotelarstwie daje mi możliwość rozwoju oraz awansu. Szkoła dała mi możliwość ukończenia kursu barmańskiego, po którym, jak można zauważyć, mogę przygotowywać dobre drinki.
Zespół Szkół w Biedrzychowicach bardzo dobrze przygotowuje swoich uczniów do pracy w zawodzie hotelarza. Obecnie zatrudniamy kilku absolwentów tej szkoły. Śmiało mogę powiedzieć, że wszystkie te osoby posiadały bardzo dobre przygotowanie teoretyczne, jak i praktyczne do rozpoczęcia pracy w zawodzie. Prowadzimy również praktyki zawodowe we współpracy ze szkołą w Biedrzychowicach. Na każdym etapie praktyk mamy bardzo dobre wsparcie ze strony szkoły. Staramy się również wykonywać plan praktyk najdokładniej, jak się da. Myślę, że jest to bardzo cenny element nauki, ponieważ sama wiedza teoretyczna nie wystarczy. Praktyka jest znacznie ważniejsza i to dzięki niej możemy poznać tak naprawdę zawód.
Znajdujemy się obecnie w restauracji hotelu Krasicki. Zbliżamy się do kuchni i tutaj odnajdujemy naszego drugiego absolwenta. Jest to Szymon Strzekut, który pracuje jako zastępca szefa kuchni.
Nazywam się Szymon Strzekut. <clears throat> Ukończyłem szkołę średnią w Biedrzychowicach w zawodzie kucharz. Obecnie pracuję w jednym z lepszych hoteli w Świeradowie u Krasickich na stanowisku zastępcy szefa kuchni. Szkoła bardzo dobrze przygotowała mnie do zawodu.
Wchodzimy właśnie do kawiarni, która za chwilę będzie otwierana w Świeradowie Zdroju. I znajdujemy tutaj naszą absolwentkę Agatę Wikel.
Dzień dobry, nazywam się Agata Wikel i jestem menadżerem kawiarni, która niedługo będzie otwarta. Serwować będziemy kawę, herbatę, lody i ciasta. Jestem absolwentką technikum hotelarskiego. Szkoła bardzo dobrze przygotowała mnie do pracy właśnie jako menadżer, dlatego że oferowała bardzo dużo kursów, z których skorzystałam i które teraz przydadzą mi się w pracy. Jako uczennica korzystałam z licznych kursów, między innymi był to kurs barmański, kurs baristyczny, public relations i animatora czasu wolnego. I praktyki zawodowe, które odbyłam w szkole, dały mi duże kompetencje i doświadczenie.
Wchodzimy właśnie do restauracji Ni Gruszka, ni Pietruszka w Lubaniu Śląskim i zajrzyjmy, kogo my tutaj spotkamy. Proszę bardzo, witamy serdecznie naszych absolwentów Wojciech August i Mateusz Macewicz. Zapraszamy tu do nas, kochani.
Nazywam się Wojciech August, jestem właścicielem restauracji Ni Gruszka, ni Pietruszka. Razem z moim szefem kuchni Mateuszem Macewiczem tworzymy z pasją regionalne potrawy.
Z wykorzystaniem ekologicznych produktów, w które pracujemy metodą sous vide.
Jesteśmy absolwentami szkoły w Biedrzychowicach, która dała nam bardzo wiele. Pomogła i we wcześniejszym życiu zawodowym, gdzie zostaliśmy szefami kuchni, kucharzami.
W czasie szkoły odbywaliśmy praktyki zawodowe, wyjazdowe, na których Wojtek był w Holiday Inn w Krakowie, w pięciogwiazdkowych hotelach. Ja byłem w hotelu Scandic we Wrocławiu. No i zdobyliśmy tam bardzo duże doświadczenie też.
To jest danie tak zwana petarda, nazywana przez naszych gości. Jest to kaczka, filet z kaczki gotowany metodą sous vide, podane z pire z pietruszki, nadziewanym jabłkiem z kaszanką, pieczonym porem i sosem demi-glace, który gotujemy przez prawie 2 dni, ze śliwką i cydrem.
Jesteśmy właśnie w restauracji Tęczowa w Lubaniu, a tutaj spotykamy naszego absolwenta Gracjana Groberskiego.
Witam, nazywam się Gracjan Groberski. Ukończyłem szkołę w Biedrzychowicach w zawodzie technik żywienia i gospodarstwa domowego. Obecnie pracuję w hotelu Tęczowa na stanowisku szef kuchni. Chciałem zaprezentować tutaj deser, mój autorski, mus z białej czekolady z wykorzystaniem technik elementów kuchni molekularnej. Mamy tutaj pianę z wiśni, kawior jagodowy, sorbet z wina Prosecco. To jest taki zimowy deser, który mamy w karcie. Szkoła w Biedrzychowicach dała mi podstawy do zawodu, które później rozwijałem na dalszych etapach, odbywając staże w renomowanych restauracjach w kraju i za granicą. Ostatnim takim stażem była restauracja z gwiazdką Michelin w Pradze, w restauracji Alcron. Lubię wykorzystywać elementy kuchni molekularnej. Bazuję na świeżych, sezonowych produktach.
Znajdujemy się właśnie w XVI-wiecznym Pałacu Łagów. Obecnie znajduje się tutaj część hotelowa i część restauracyjna. Odbywają się tutaj liczne imprezy na bardzo ekskluzywnym poziomie, piękne w pałacowo-parkowej scenerii. Zapraszam Państwa teraz do restauracji tego pałacu. A tutaj, drodzy Państwo, spotykamy, zobaczcie sami, naszą absolwentkę Nikolę Sajdę.
Witam wszystkich, nazywam się Nikola Sajda, jestem absolwentką Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Marii Konopnickiej w Biedrzychowicach. Cóż mogę powiedzieć? Szkoła wiele wniosła do mojego życia, wiele konkursów, w których uczestniczyłam, między innymi konkurs w Warszawie organizowany przez Makro. Bardzo, bardzo dużo zawdzięczam też szkole, która przygotowywała mnie przez cały cykl kształcenia czteroletniego do zawodu. Również jestem zadowolona i dumna, że mogłam dzięki praktykom zawodowym pojechać do pięciogwiazdkowego hotelu Sheraton, jak i również do kurortu, pięknego kurortu, który znajdował się w Niemczech, niedaleko Zittau, Oibi. Te doświadczenia nauczyły mnie i wprowadziły w świat gastronomii. Dzięki temu, że skończyłam szkołę z dobrymi wynikami, mogę teraz kontynuować praktykę zawodową i nabierać doświadczenia. Będąc uczennicą, brałam udział w wielu warsztatach kulinarnych ze znanymi kucharzami, jak i wyjeżdżałam na coroczne Mistrzostwa Młodych Kucharzy do Karpacza.
Jestem Marcin Biernacki, szefem kuchni Pałacu Łagów. Nikola uczyła się w szkole w Biedrzychowicach. Zaczęła z nami pracować od stycznia, tak powiedzmy, chciała zobaczyć, jak wygląda kuchnia profesjonalna. Pracowała z nami podczas weekendów. Od maja pracuje z nami w pełnym wymiarze. Jest, co mogę powiedzieć, pracuję z Nikolą 3-4 miesiące. Jest młodą, kompetentną osobą, która chłonie wiedzę bardzo szybko. Kończąc szkołę posiada już co niektóre podstawowe techniki z kuchni molekularnej, co uważam jest bardzo, bardzo jest ważne i tym mi zaimponowała, bo dużo młodych kucharzy po prostu takiej wiedzy nie posiada. No i tu mogę tylko wypowiedzieć o Nikoli w samych superlatywach. Jest osobą, która chce się uczyć i iść do przodu i widzę dobrą przyszłość dla Nikoli, jeżeli będzie w takim tempie i tak podchodziła do obowiązków i do pracy jak na dzień dzisiejszy. Ja jako szef kuchni mogę od siebie dodać, że jako mam doświadczenie kilkunastoletnie, pracowałem w kilku restauracjach z gwiazdkami Michelin, także zapraszam i chcę tę wiedzę przekazać młodym ludziom, aby nasza piękna polska gastronomia się rozwijała.
Zatrudniacie Państwo naszych absolwentów i w kuchni, i w restauracji. Proszę powiedzieć, czy jesteście Państwo zadowoleni, jakie atuty ma nasza młodzież?
Zatrudniamy kilka osób, absolwentów Państwa szkoły. Bardzo jesteśmy zadowoleni z naszej młodzieży. Są przygotowani bardzo dobrze do wykonywania zawodu.
Szczególnie chcielibyśmy tu zwrócić uwagę na pracującą już u nas ponad rok panią Nikolę Sajdę. Dziewczyna, która przyszła do nas z bardzo już bogatym warsztatem kulinarnym, ze świetnymi umiejętnościami, świetnie odnalazła się tutaj na stanowisku kucharza. Wiemy, że to jest początek jej drogi kariery, która się, myślę, że szybko, mamy nadzieję, że u nas będzie rozwijała na kolejnych szczeblach kariery jako kucharz, szef kuchni, zastępca szefa kuchni. Pani Nikola, wiemy z tego, że jest bardzo lubianą dziewczyną. Dba o stanowisko, czystość, jest punktualna, także jesteśmy dumni i bardzo zadowoleni, że wybrała nas jako swoich potencjalnych pracodawców.